Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy w Grow a Gardeniku i dzisiaj będziemy robić widzom, znaczy ludziom losowym ze świata, będziemy dawać kaskę, będziemy dawać kaskę z koła i losować kaskę, dlatego bardzo fajnie będzie. Idziemy szukać pierwszej osoby i myślę, że to ta osoba będzie, bo ona ma tylko kilka trylionów. Hello, nie wiem nawet z, z jakiego kraju jest. Dobra, niech se idzie, łopatą go wal. No hello, gościu, hi. Dobra, no odpisał jednak. Mm, ten, czekajcie. <laughs> Y, Chcesz kasę? W tej grze? Dawaj, chcesz kasę w tej grze? Mm. Let me see your best fruit, dawaj, pokaż. Nie no, show me, show me. Dobra, ja pisać nie umiem, sorry, są wakacje. Są wakacje, ja tutaj śpię. Ja już śpię. Show me, tak. Mm. Jaka jest tego wartość? Dawaj, jaka jest tego wartość? Gościu, dawaj, jaka jest tego wartość? Chcemy już ci rozdać y, robuxiki. Znaczy nie robuxiki, tylko e, kaskę. Zobacz. Dobra, dawaj, zobacz. dwieście dwa miliony, dobra. Widzowie, losujemy kółe, kółeczkiem oczywiście. Kółko kręci się i uwaga, razy pięćdziesiąt. dwieście dwa miliony razy pięćdziesiąt. Zobaczymy, ile to będzie. Widzowie, jeśli spodobały wam się moje filmiki, to zostawcie suba i łapkę w górę. I jeszcze do tego dzwoneczka do tej subskrypcji, tak. Jeśli zostawicie dzwoneczka do tej subskrypcji, to dostaniecie jako pierwsi powiadomienie o moich filmikach. I jeszcze napiszcie w komentarzu swoje niki, jeśli chcecie robuxiki mi wysłać. No i y, dodam was do znajomych, dołączycie się do mnie, wyślecie mi robuxiki i ja was pozdrowię na filmiku. I im więcej robuxów wyślecie, tym bardziej większe pozdrowienia ode mnie dostaniecie. Dlatego pozdrawiam, jeszcze mnie zafollowujcie na Robloxie. Mój nick to jest Tedeexs jeden, patrzcie na to, Tedeexs jeden, też mam drugi nick taki, T E D trzy X, T E D trzy X, no jakoś takie. No ale ogólnie by było fajnie, pozdrawiam, no i już lecimy do filmiku. Oglądajcie do końca. Dobra widzowie, wyszło mi, że jest dziesięć bilionów. Ty masz dziesięć bilionów. Je, yes or no. Tak czy nie? Dawaj, yes or no, yes or no, gościu. Tylko w ciebie będziemy wierzyć. Dawaj, rozdamy ci kaskę i będzie fajnie, będzie ci fajnie. Naprawdę. On se teraz to tłumaczy, bo on na pewno nie jest z Anglii, bo teraz ja to nagrywam, jest jedenasta, już dwunasta prawie, a u nich jest... U nich jest teraz pewnie jakaś wcześnie rano, wcze- w nocy jest noc, co ja mówię. Jest jakaś trzecia w nocy, dobra, czy jest, kręcimy kółkiem znowu. Widzowie, kręcimy kółkiem, kręcimy, kręcimy i rozdajemy razy dziesięć, widzowie, dobra. dziesięć miliardów razy dziesięć to jest sto miliardów, dlatego dobra. You, ha-, you have dziewięćdziesiąt dziewięć bilionów. Chcesz odjąć jeden... Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć bilionów ma. Teraz będziemy mu kręcić. Dobra, dawaj. Tak czy nie? Tak czy nie? Na pewno powie tak, na pewno powie tak. Ja już to ten. Okej, dobra, okej. Kręcimy kółkiem. Kto by się tego spodziewał? Kręcimy kółeczkiem i uwaga, mamy razy dziesięć znowu. Ej, co jest? To jest dziwne. Widzowie, wyszło mi dziewięćset dziewięćdziesiąt bilionów, dlatego dobra, dziewięćset dziewięćdziesiąt bilionów. E, jeden, jeden ty teraz już zmieniamy. Oczywiście, jeden ty, jeden ty, dobra, dawaj. Chcesz pomnożyć kasę, ale odejmujemy jeden trylion z totalnej y, wygranej. Tak czy nie? Tak czy nie, gościu? Yes or no? Yes or no? Najlepsze jest to, że on nic nie musi tutaj płacić, dlatego to nie jest ten. Dobra, dawaj, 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 gościu, tak czy nie, tak czy nie? dziewięćset dziewięćdziesiąt bilionów. dziewięćset, czy będzie chciał przyjąć to, czy pomnożyć to, ale odjąć za to jeden trylion? Yes or no?
Okej. Dobra, widzowie, kręcimy kółeczki. Dobra, kręcimy kółkiem, kręcimy kółkiem. Eee! Co jest? Dziewię- razy dziewięć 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 wylosowało się. Dobra. Masz dziewięć dziewięć osiem trylionów. Trading ticket. Dobra. Masz dziewięć dziewięć osiem trylionów. Trading, halo. Gościu. <laughs> dziewięć dziewięć osiem trylionów. Dobra, daje mi to. I uwaga, uwaga. Jak on się cieszy? I ma jeden kwadrylion równo. Ma jeden kwadrylion. Każdy się cieszy. Tak, tak. Pozdro, pozdro. Co jest? No i idziemy do kolejnej osoby. To będzie ostatnia osoba. Widzowie, jesteśmy na jakimś innym serwerze i od razu widzę, że jest jakiś y, pypu, psy, ps, no jakaś osoba jest ogólnie. Tego idziemy do tej osoby. Gdzie ona, gdzie ona ma baskę? Musimy zobaczyć jej skineczka. Mm, tu nie ona, tu nie ona, tu nie ona, tu nie. Dobra, tu jest. Dzień dobry, siadamy sobie na miejsca. Hej, gościu! Chcesz kasę? W tej grze? Dawaj, gościu, chcesz kasę? Sorry za moje błędy, jeśli mam. Stole from. Aha. Ukradł mi. Nie no, co za gość? Ej, on marnuje. Ej, jak on zmarnował kasę? Jaki gościu. Nie jestem smutny. Tylko wartość jest za biedna.
No i widzowie, to by było na tyle. Ja nie jestem wcale smutny z tego, że on mi to ukradł. Yy, mam nadzieję, że on będzie smutny i... <laughs> Co jest? Ej, ale widzowie, ja wcale nie jestem smutny. No i jeśli chcecie, żebym y, więcej rozdawał kaski w Grow a Garden, to możecie zostawić suba i łapkę w górę. No i... No i do widzenia.